Siema, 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 witam tutaj w tej jaskini, tutaj właśnie u Seby. No wiecie, jaskinia się zmieniła, jest po prostu ładniejsza i piękniejsza. A dzisiaj po prostu, no wiecie, my mężczyźni, my faceci, o, o, my faceci i problemy z kobietami.
Pierwsza litera z mojego ostatniego adresu. Nie zostanę.
Wiecie, o co chodzi, wiecie? Czy wy rozumiecie kobiety, czy nie? Bo ja to po prostu, ej, pff, nie kumam, a jestem, wiecie, męski. I to jest po prostu niesamowite, że one są, wiecie, no piękne, że potrafią e, faceta, wiecie, no zaczarować i tak dalej. Potrafią po prostu w nas wzbudzić to, co najlepsze, ale, ale, ale... Ale często potrafią być wkurzające, często potrafią w ogóle być niezrozumiałe, często po prostu, nie wiem, ej, to jest też tak, że specjalnie, powiedzmy, mówią zimno, co nie? I, i ten ich taki uśmiech, taki mam go, czyli po prostu, no, e, jak to się mówi, teraz to, nie, jak to się mówi? Teraz jest już w moich sidłach. Dzisiaj w ogóle ładny, ładny księżyc, więc no super, super. Kobiety są z Wenusa, tak? Czy z Ziemi? Chyba Wenus, więc po prostu no są szalone, potrafią być szalone i naprawdę, ej, czy was to też nie wkurza, że na przykład jak sobie e, wypijecie, to e, nie pij, czemu ten, czemu pijesz, e, co to ma być, no nie? No mnie to też wkurza i po prostu, no, no, no. A potrafią same wypić. O, potrafią też same wypić, wiecie o tym. W ogóle <clears throat> mam takiego ziomka, co w ogóle, no, chciał się spotkać i, <laughs> i po prostu, wiecie, no, spotkaliśmy się. On mówi, e, nie no, no musimy się napić, bo po prostu tak mnie wkurzyła, że no ona gdzieś tam sobie, a, ona chyba wyszła do sklepu, wykorzystał okazję, no nie, no i, no i się spotkaliśmy i no. Ale to mówił, że masakra, masakra, że na przykład to wtedy chyba nawet był mecz Polski, no i po prostu, wiecie, sobie otworzył, tak, zaczął pić i nie, i wiecie, nie, no wiecie, w skrócie po prostu kłótnia. A najgorsze jest to mieszkanie z dziewczyną, bo gdy robicie bałagan, Jeśli czujecie, o czym mówię, jeśli wiecie, o czym ja mówię i to coś czujecie, to, to piszcie w komentarzach, no nie? O, oczywiście też subskrybujcie kanał, udostępniajcie te, e, wszystkie moje filmy, oczywiście. Łapka w górę i subskrybujcie. Chwila, łapka w górę, subskrybujcie i udostępniajcie. I mówcie tym, którzy jeszcze o mnie nie wiedzą. Dobra, no to można sobie stwierdzić, dziewczyny są szalone, są często niezrozumiałe, wkurzające, są często też dziwne i są po prostu nieroz... no normal. Ale są piękne, są kochane, potrafią być romantyczne, potrafią e, zauroczyć i co najważniejsze, to naprawdę potrafią kochać, więc jest gites. Ojej, gdybym miał teraz, e, nie wiem, miałbym być u dziewczyny i mecz byłby i nie mógłbym sobie otworzyć. Tragedia. Ej, no dobra, ale najgorsze jest też wyjście z kumplem, no nie? E, I będzie, gdzie idziesz? Miałeś, miałeś ze mną siedzieć w domu, e, miałeś, e, no nie wiem, no spędzić ze mną czas, no nie? No, chcę się z kumplem spotkać. Ja ci dam się spotkać z kumplem. Ja ci dam. Dobra, dzieje na mordy. Jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły na to, jakie są garsy, no to piszcie tam w komentarzach. Jeszcze raz, tak, subik, łapka w górę. I do zobaczenia w kolejnym filmie.